Witam serdecznie wszystkich hodowców, wszystkie hodowczynie hasłem Dobry Lot. Dziś może troszeczkę inaczej jak ostatnio, nie będzie filmów stricte z poradami hodowlanymi, aczkolwiek okazja ku naszemu spotkaniu jest troszeczkę bardziej, że tak powiem, szlachetna. Jest aukcja, wracamy do tematu aukcji charytatywnej. Tym razem poprosił mnie o pomoc kolega Łukasz Owczarek, którego bardzo pozdrawiam. Organizuje on szereg aukcji na rzecz bardzo chorej dziewczynki dotkniętej ciężką chorobą, nieuleczalną chorobą, jaką jest mukowiscydoza. I my w jakiś tam sposób staramy się ulżyć w cierpieniu życia codziennego. Dlatego też postanowiliśmy podarować i tym razem, no tak się fajnie złożyło, że nareszcie nie będzie to dom, nie będzie to bon, <laughs> przepraszam, a będzie to realny gołąbek, młody gołąbek, no, który jeszcze tam chwilkę musi u mnie posiedzieć. Także tyle tytułem wstępu. No teraz chciałbym zaprezentować, w moich rękach znajduje się tato owego gołąbka przeznaczonego na aukcję charytatywną. Jest to gołąbek o czarnej barwie. Taka, myślę, że dla koneserów prawdziwa perełka. Co ważniejsze, są to świetne gołębie. Linia tych gołębi u mnie stanowi trzon. Dodam tylko, że gołąbek ten, czyli tato gołąbka przeznaczonego na bon, jest synem najlepszych dwóch moich gołębi rozpłodowych i najlepszych moich dwóch lin zarazem, jakie znajdują się w naszej hodowli. Ze strony matki, czyli matka tego gołąbka, jest to gołąbek od Mariusza Ignaczaka, intermistrza wszystkich krajów 2015, i jest ona z kolei córką superlotnika i superrozpłodowca czarnego. Myślę, że większość hodowców zainteresowanych zna już tego gołąbka, jeśli nie, odsyłam do filmów z Mariuszem Ignaczakiem. Naprawdę super sztosik. Ta samica u mnie naprawdę kapitalną robi robotę. No w tej chwili Naprawdę ciężko byłoby wymienić wszystkie gołębie, wnuki, prawnuki, dzieci, które znajdują się w mojej hodowli, także jak najbardziej linia sprawdzona. Co do taty tego gołąbka, jest to zdecydowanie mój gołąb rozpłodowy numer 1. Jest on u mnie od samego początku hodowli i śmiem powiedzieć, że znakomita większość, w znakomitej większości gołąbków na moim gołębniku jest krew starego, że tak powiem, prangusa. Taka nazwa tego gołąbka. Dlatego no, myślę, że jest to naprawdę super materiał. Dajemy najlepsze, co możemy dać. I tyle. Tu po mojej prawej stronie przyleciał, o już właśnie znikł, Ciechocinek, który już, jak wiecie, ma troszeczkę inne zadanie u mnie w hodowli, ale wracając do tematu, po raz kolejny mówię, staramy się dać to, co mamy najlepsze. Dodam tylko, że młody, podobnie jak tato, jest czarnej barwy, także jak najbardziej myślę, że temat chwytliwy. Któż z nas nie lubi czarnych gołębi, tym bardziej gołębi, które naprawdę, że tak powiem, robią robotę, bo robią tą robotę. Więcej szczegółów znajdziecie Państwo w rodowodzie, a teraz przejdę do mamy owego gołąbka przeznaczonego na bon. Witam ponownie, teraz w moich rękach trzymam matkę gołąbka przeznaczonego na bon. Jest to oryginalny gołąb z hodowli Krzyśka Mazura, znanego hodowcy z Niemiec, między innymi zdobywcy najlepszej drużyny na WG Kozigówkach 2018, gdzie właśnie gołąbki z tej linii, którą trzymam w rękach, zrobiły fantastyczną robotę. Dodam tylko, że gołębie Krzysia nie tylko robią tą robotę na Kozigówkach, na wspólnym gołębniku, bo w wielu czołowych hodowcach, w wielu czołowych hodowlach w Polsce, jak między innymi u mojego kolegi Tomasza Włodarczaka, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Jego najlepsza samiczka w historii, 7 razy pierwszy konkurs, była wnuczką Bruce'a Lee'ego od Krzysia Mazura. U Janka Bafi praktycznie z Zakopanego, myślę, że W znakomitej większości, o ile nie w 100%, bazuje na gołębiach Krzysia. Ogromne sukcesy, zresztą olimpijczyk wychowany z gołębi Krzysia Mazura. Także myślę, że też super. A i u mnie mogę tylko powiedzieć, że bardzo, ale to bardzo utwardziły moje gołębie. Bo jeśli, wracając z powrotem do gołębia taty gołąbka ufundowanego na bon, to jest zdecydowanie z dwóch stron mega sprinter. To są najszybsze gołębie, jakie w życiu miałem. Natomiast brusy, zauważyłem, mają wielki potencjał, są bardzo twardymi gołębiami, co zresztą Krzysiek mówi na jakimś tam filmie, który postaramy się gdzieś tam podkleić pod aukcję, żeby bardziej może sylwetkę samego Bruce'a Lee zaprezentować. Jest to naprawdę genialny gołąbek, którego Krzysiu nawet miał ofertę sprzedać do Chin. Niestety, znaczy niestety, może niestety dla Chińczyków, stety dla nas, że nie skusiły go bardzo duże pieniądze, jakie tam zostały oferowane za niego, bo bodajże było to 50 tysięcy euro. Krzysiu zdecydował się, że może sprzedać dzieci, niekoniecznie samego Bruce'a. A ja jestem szczęśliwym posiadaczem czterech wnuków Bruce'a Lee'ego i właśnie ta samiczka jest to wnuczka słynnego Bruce'a Lee. Dodam tylko, że jest to inbred na Bruce'a Lee. Także no myślę, że naprawdę bardzo ciekawe zestawienie. Będziemy próbować. Te gołąbki są pierwszy raz ze sobą. Myślę, że charakterne, no rodziny tych gołębi robią u mnie fantastyczną robotę i naprawdę warto. Mówię, zdaję sobie bardzo gorąco sprawę, że nie jest to najlepszy czas na organizowanie aukcji charytatywnej, może pod względem biznesowym, ponieważ wiadomo, jak z pieniążkami są święta i tak dalej, no mamy inne wydatki, mamy też loty w głowach, niekoniecznie nabywanie gołębi, ale proszę mi wierzyć, no na pomaganie zawsze, zawsze jest dobry czas i jeśli macie jakieś tam, że tak powiem, zaskórniaki, sięgnijcie do tego portfela, bo naprawdę warto. My ze swojej strony naprawdę zawsze staramy się dawać tak zwane topy nasze hodowlane, gdzie już rodziny w znaczący sposób w naszej hodowli się przyczyniły i gwarantuję Wam, że naprawdę nabywca gołąbka będzie miał z niego super pociechę. Może teraz zaprezentuję samego młodziaczka, jest to jeszcze bardzo młody, fajny gołąbek, żebyśmy wiedzieli, o czym mowa.
A w moich rękach trzymam teraz głównego bohatera zamieszania. Jest to młódek przeznaczony na aukcję, jeszcze bardzo młodziutki, aczkolwiek fajnie odchowany, tuściutki, rumiany, jak to mówią, o numerze, już momencik, 17017 i właśnie ten gołąbek będzie przeznaczony na aukcję charytatywną. Jest on kruczo-czarny, bez żadnych białych lotek, bez żadnych białych, typowo dla koneserów kolor i myślę, że sprawi, podobnie jak nam, wiele radości. Ogólnie proponowałbym nowemu nabywcy, aczkolwiek wiadomo, że to do niego będzie jakby do niego będzie kluczowe, co on zrobi z tym gołąbkiem. Ja bym proponował dać go do rozpłodu, bo jest to naprawdę super, hiper materiał no i tyle ode mnie. Także jeszcze raz gorąco zapraszam do udziału w aukcji i namawiam. Pozdrawiam, dobry lot.